Witajcie, kochani moi. Dzisiaj mam troszeczkę godzinę spóźnienia, bo planowałam dzisiaj o godzinie 8 się z wami spotkać, bo mam ostatnie przekazy od drzew, ale po prostu nie wyszło i dopiero teraz robię. Dopiero teraz robię live, ale zanim do tego przejdę, jeszcze raz, jeżeli by ktoś chciał dołączyć do naszego warsztatu 21, czyli w tą sobotę, czyli zaczynamy o godzinie 10, kończymy o godzinie 10 wieczorem i Beata będzie robić wykład o numerologii i koncert z misami tybetańskimi, a ja będę robić sesję z uzdrowienia i medytację z drzewami. I także link umieszczę w opisie, aby ktoś jeszcze z Was chciał, <laughs> tak dla przypomnienia, że będę ostatni raz o tym powiem, tak dla przypomnienia. Także są jeszcze wolne miejsca i jak ktoś by chciał, to bardzo chętnie tutaj w opisie będzie link zaraz dany. Witam Krysię na czacie, witajcie, witajcie kochani. I co jeszcze raz, co wam powiem, dzisiaj przekaz drzew. Wiem, że dawno nie robiłam, ale ostatnio sami wiecie, dużo się dzieje. Bardzo dużo nawet się dzieje, bo co słyszę, to jest tak, że jest bardzo dużo wydarzeń się dzieje w ciągu bardzo krótkiego czasu. Sami nawet zauważyliście, że nie ma w ogóle czasu. I ja mam takie wrażenie i w ciągu tych ostatnich dni, że jesteśmy w takim czasie takiego chaosu, że dużo się dzieje, że dużo takich negatywnych rzeczy występuje, czy to dosłownie w telewizji, bo ja mało telewizji oglądam, ale jesteśmy dosłownie z tych mediów socjalnych, jesteśmy tak pchani filmikami, różnymi innymi rzeczami, żeby po prostu wyciągnąć od nas energię i też można powiedzieć, że doczepić się do nas, bo to jest bardzo łatwo. Ktoś chce albo parę grup chce, osób chce, żebyśmy w ogóle nie byli w sobie, nie połączyli się z naszą boską częścią, tylko właśnie z technologią, z telewizją, to co się dzieje w polityce, żeby ta nasza, to jest tak wyciąganie naszej energii Cały czas. Także powiem Wam, że ja w ogóle się cieszę, że teraz mamy długi weekend. Bardzo życzę Wam, żeby dużo słońca było gdziekolwiek mieszkacie. Wiem, że teraz parę osób wzięło właśnie w poniedziałek, w piątek też wolne i mam taki czterodniowy weekend, więc życzę Wam, kochani, dużo słońca, odpoczynku najważniejsze. Witam kolejną osobę, Dorotę, na czacie. Także dzisiaj takie krótko, zwięźle i na temat, ostatnie przekazy, które dostałam od drzew. I w niedzielę pojechałam. No właśnie nerwowy tydzień, dużo się dzieje. Ja też dosłownie od lekarza do lekarza chodzę i powiem Wam, że ja jestem bardzo taką zrelaksacyjną, spokojną osobą, ale ostatnio po prostu wszystko mnie z równowagi wyprowadza i nie wiadomo dlaczego. Też parę dni temu był księżyc truskawkowy, teraz jest koniunkcja dwóch planet, chyba Jupitera i Jowisza i jakiejś innej planety i księżyca, także to jest taki w trójkącie jesteśmy. To chyba dzisiaj jest, także możemy też mieć właśnie tych trzech, no księżyc nawet nie jest planeta, ale energię tego dużego wydarzenia, które po prostu na nas wpływają. Wszystko na nas wpływa. Więc dzisiaj, dobra, o drzewach zacznę, bo już nie skończę. <laughs> Witamy kolejne osoby na czacie, witajcie kochani. I tak, w niedzielę pojechaliśmy nad rzekę i fajnie jest tak, że jeżeli ja mam taki przynajmniej zwyczaj, że biorę telefon, ściągam buty, no i biorę telefon i robię zdjęcia wszędzie. Szczególnie na przykład drzewom robię zdjęcia, czasami widzicie na moim poście albo na przykład na filmikach, to są moje zdjęcia, które robię drzewom. I w niedzielę, jak pojechaliśmy się przejechać, to poszłam dosłownie w takie pustkowie, więc z lewej strony były pola, z prawej strony były brzozy, były tam sosny i tak dalej, także na takim skraju lasu. No jak sobie tak chodziłam sama, po prostu chciałam się wyłączyć i chodzę, chodzę i nagle mam wrażenie, że ktoś się na mnie patrzy, tak, a nikogo nie było. Nie było ludzi, od razu mówię, byliśmy sami i pierw myślałam, że to moi rodzice, mama z małą chodzi, ale okazało się, że ona tam daleko była. A ja miałam takie wrażenie, że po prostu ktoś mnie obserwuje. Bardzo dziwna, dosłownie jakby ktoś miał oczy na moich plecach. Bardzo dziwna taka sytuacja.
I odwróciłam się i ja mówię, no kto to w ogóle jest? Więc tak patrzę i mówię, dobra, albo co to jest? Tak zapytałam. I jedyne drzewo, które mi odpowiedziało, to była brzoza, więc podeszłam do niej, zamykam oczy i zadaję jej pytania. Zazwyczaj to po jakimś czasie dostaję odpowiedzi, czyli na przykład jakieś 15 minut, albo czekam, albo pół godziny, czasami jest to, słowa się pojawiają, albo obrazy, albo słowa. A tutaj dosłownie ja dotknęłam gałęzi i od razu dosłownie była taka konwersacja. Zaczęłam się pytać, skąd jest, bo słuchajcie, nie było wiatru w tym momencie, naprawdę nie było wiatru. Ja w ogóle szkoda, że tego nie nagrałam, ale ja miałam takie wrażenie, że bardzo taka młoda brzuska, która szerokość całego tego pnia i tak dalej, no to była naprawdę jak, no można powiedzieć, kawałeczek paznokcia, więc ona była bardzo młoda. Tak, dużo energii schodzą na ziemię, tak, <laughs> to się zgadzam. Więc szkoda, że tego nie nakręciłam, tego wydarzenia, bo tak teraz żałuję. No i w każdym bądź razie ona zaczęła mnie tak dotykać, dotykać ręce i ja mówię, dobra, tutaj chyba się zacznie taka rozmowa między nami. Także dzisiaj wam o tej rozmowie powiem. I ja po prostu czułam, że ona chce mi wiele rzeczy przekazać, więc zaczęłam pytania. Dobra, co chcesz mi przekazać? Pierwsze zdanie, które przyszło, że wy jako ludzie jesteście wielcy. 3 razy to się pojawiło i taka dosłownie mnie uderzyła taka informacja. Mówię, dobrze. No mówię, no to co jeszcze chcesz przekazać? Jak już tak się zaczynamy, co jeszcze chcesz przekazać? Powiedziała mi też, że nastąpią bardzo duże zmiany, to będą tak falowo przechodzić, to też czujemy, że falowo, falowo idą. I powiedziała, że bardzo, to jest jej pierwsza inkarnacja na ziemi, także tu powiedziała, że się odnajduje między drzewami, odnajduje się, kim jest, odnajduje się, nie wiem, nie pamięta skąd pochodzi, bo też się pytałam, ale powiedziała, że bardzo, bardzo długo dryfowała nad ziemią i patrzała, jaki moment inkarnować, dosłownie jak takie ludzkie dusze, inkarnować na ziemię, gdzie, żeby miała wsparcie, bo pierwsza inkarnacja to jest dla wielu roślin, dla wielu drzew, można powiedzieć, bardzo trudna. I wyobraźcie sobie miliardy lat temu, zanim zaczęły schodzić rośliny na ziemię, I wszystko było pięknie, ładnie, ale po jakimś pojawił się czas. Nie wiem kiedy, bo tu tak się nie wiem kiedy w tym danym tam okresie, tak powiem, pojawi się czas. I jak pojawi się czas, to okazało się, że wiele roślin, bo czas przyciągnął inną informację, inną taką świadomość i zaczęło się zmieniać wiele rzeczy. I okazało się, że wiele gatunków roślin nie mogło dostosować się, nie mogło wytrzymać tego napięcia, stresu i zaczęło po prostu, taka selekcja była, ale ta selekcja polegała na tym, że one zaczęły wracać do swoich tam planet czy konstelacji, coś takiego. One były bardzo krótko na ziemi i było puch. Oczekiwany reset na ziemi. Zaraz poczekajcie, powiem wam też o tym. I ta brzoza w ogóle, ona miała wsparcie i brzoza, tak, innej brzozy, która była większa, ona w ogóle nawet nie chciała rozmawiać i mówię, dobra, zostawię, ale co zauważyłam, że bardzo dużo pszczół gromadziło się wokół tej brzozy, w ogóle bardzo takie ciekawe doświadczenie. I tutaj dosłownie ona była tak, co ja poczułam od tego drzewa, to że jej było bardzo, bardzo przykro, że ja w ogóle odeszłam od niej i nie chciałam już z nią rozmawiać, a ja po prostu byłam innymi rzeczami zajęta. I ona w ogóle tak jak już wyjeżdżaliśmy, to ona po prostu tak jakby patrzała się i chciała, taka smutna była, czy mnie jeszcze zobaczy. <laughs> Dziwne wydarzenie, ale chciałam właśnie z wami się podzielić. Drugie takie doświadczenie, co dzisiaj miałam, bo tak krótko pojechaliśmy nad rzekę, dosłownie tylko na 2 godziny, bo taka ładna pogoda była. I poszłam się przejść i była taka mała akacja. Mała akacja, w ogóle też dziwnie było, to, bo w pewnym momencie nie było wiatru. I mówię tak, dobra, tam się przyjdę, taka alejka jest i zobaczymy, jakie tam drzewa są. I chciałam daleko iść, bo były pokrzywy, więc mówię, tak tylko tutaj się przejdę. I okazało się, że taka mała akacja może miała tak metr 60, 50, 60 wzrostu, bo tylko część widziałam. I ja miałam takie wrażenie, jakby ona, tak, to takie małe takie drzewko było, jakby ona po prostu chciała mnie uściskać. Dosłownie. To było takie dziwne, że ja czułam dosłownie, jakby ktoś chodził, tak nie chodzi, ale obserwował mnie I jak macie na przykład taką przyjaciółkę albo kogoś z rodziny, którego dawno nie widzieliście i ta osoba po prostu tak przychodzi do was, patrzy się na was i czeka, kiedy się tak przytulicie. <laughs> Coś takiego wam powiem. Także tutaj takie dwa wydarzenia, co miałam, bardzo takie ciekawe. No, powiem wam, że czuć, że energia się zmienia, ale też, może też tak macie, że dostajecie bardzo dziwne sny, bardzo symboliczne sny, nagle w waszym życiu wszystko się przewraca, wszystko jest takie nie takie, coś bardzo dużo, no to dużo się dzieje, ale nie możecie się odnaleźć, tak powiem, że coś tutaj nie pasuje. Nie wiem jak wy, ale ja tak na przykład mam taki okres. Kiedy oczekiwany reset na ziemi? Tutaj jest dobre pytanie, szczerze mówiąc nie wiem, ale to, co ja obserwuję teraz, słuchajcie, parę dni temu ktoś mi powiedział, że słuchał w radiu, ja radia nie słucham, że tak patrząc z perspektywy Polski, ale nie tylko Polski, to w tym radiu mówili, że w Polsce jedna para na 5 nie może mieć dzieci, więc a średnia tam narodzin dzieci w Polsce to jest 1,1. Jak ja się rodziłam, była trójka, czwórka dzieci, to było norma. Dwójka to już było tak naprawdę bardzo mało. I pamiętam, jak chodziłam do szkoły, to może starsze pokolenie też pamięta, to, że było, ja miałam 30 osób w klasie. Teraz wiem, że jest dużo, dużo mniej. Nie wiem ile, ale jest dużo mniej. To też możemy podziękować technologii, dlatego że jest spadek w ogóle spermy, szczególnie w Europie. I jest, powiem Wam, że parę lat temu, jak oglądałam film Davida Icke'a, to było w 2020 roku. Nie wiem dlaczego, bo ja parę lat wcześniej byłam na jego wykładzie i on o tym nie mówił, ale potem w 2020 roku on zrobił taki wykład i nie wiem dlaczego to utknęło w mojej głowie. Nie wiem dlaczego, no ale on powiedział, że kliniki in vitro będą wszędzie. I ja na to nie zwróciłam uwagi, ale potem zaczęłam tak łączyć różne rzeczy I zaczęłam takie, można powiedzieć, sama wyszukiwać, na przykład parę lat temu, ile było, potem 15 lat temu albo 5 lat temu i zauważyłam w Dublinie na przykład, że było ich, no można powiedzieć, jedna na, ja nie wiem, jedna chyba w odległości 50-60 kilometrów, która była bardzo nawet schowana, za Dublinem była gdzieś jedna i to wszystko. Potem jak już, nie wiem, 3-4 lata temu, to zauważyłam, że bardzo dużo plakatów jest w autobusach, w kolei, o właśnie klinikach in vitro, które dosłownie jak grzyby po deszczu wyrosły. Też jest tak, że jak ja byłam tutaj w szpitalu, małą rodziłam, to wyobraźcie sobie, ja byłam, jak dobrze pamiętam, jedną osobą na sali porodowej i chyba jedna tylko mało się rodziła tego dnia. Tak jak pytałam się, można powiedzieć, na 20 ileś pokoi, w każdym pokoju po 3 łóżka, to wyobraźcie sobie, że ja 2 noce sama byłam, bo żadne dzieci się nie rodziły. Albo jak były, to były na przykład, każda kobieta miała tam swój pokój, a 2 łóżka były wolne, albo 3 łóżka były wolne. I ja się w ogóle bardzo zdziwiłam, bo jak moja mama mnie rodziła w tym samym szpitalu, to na korytarzu były kobiety, bo pełno, pełno było właśnie w każdym pokoju. No, także się zmienia. Też zauważyłam, że schylamy się ku upadkowi i to zobaczcie, jest tak, dano nam technologię, mniej teraz osób, dzieci się rodzi, to jest druga sprawa. Wiele na przykład książek jest wycofywanych, nie wiem, czy zauważyliście, ale są, także kupujcie książki, jeżeli są związane z ziołolecznictwem, uprawą roślin, bo one będą powoli zanikać. Sami też może jak macie dzieci, zauważyliście, że system szkolnictwa bardzo się zmienił, historia też się zmieniła, język polski też się zmienił. I tutaj jest, można powiedzieć, jak ja chodziłam do szkoły, to wiele rzeczy pamiętam, przed internetem jeszcze pamiętam i to kuto nam na pamięć różne rzeczy, a teraz to dzieciaki mają iPada, mają kalkulatory, w ogóle bardzo mało używają swojego umysłu. Mamy te czat, który pomaga na przykład w znalezieniu różnych rzeczy i tak naprawdę to my jesteśmy powoli pozbawieni kreatywności, pozbawieni A kreatywność jest połączona z naszą duszą. Też jesteśmy pozbawieni myślenia w ogóle. Także co zauważyłam, że to młodsze pokolenie, które ma 20 ileś lat, to po prostu to nie jest to, co starsze pokolenie i wszystko tylko na telefonach jest. I też wiele razy tak było. W Polsce może nie widziałam tego, ale jak byłam w Irlandii, widziałam to, że dzieciaki w wieku 15-16 lat, które przyjechały z Włoch, przyjechały ze Hiszpanii, zero szacunku dla starszych osób. Ja będąc w ciąży, no już można powiedzieć zaawansowanej, już ciężko mi było na przykład stać w autobusie, to dzieciaki siedziały, mając 15-16 lat, bardzo zmęczeni, a żaden z nich mi nie ustąpi miejsca. No, także tutaj bardzo dużo się zmienia. Też zauważyliście pewnie, że dzieciaki są odciągane od korzeni. Nie mówię, że wszyscy, ale jest tak, że są odciągani, że są w technologię wpakowani i są po prostu, że seriale, filmy, że na przykład rodzice są wyśmiewani, a dzieciaki są mądre. Też taki trend się pojawia, gdzie kiedyś była taka droga bohatera, czyli na przykład jak w filmie Gwiezdne Wojny, że na przykład jest jakiś tam chłopak i on podróż wykonuje, żeby odnaleźć siebie i jakąś tam nagrodę dostaje i tak dalej. Teraz jest tak, że chłopak jest odsunięty i tym bohaterem, bo staje się bohaterką, jest takie zatracenie wartości. W Irlandii jest tak, że na przykład bardzo dużo jest singli, w Polsce pewnie mniej, ale w Irlandii bardzo, bardzo dużo widziałam mężczyzn, którzy boją się wejść w związek, boją się odpowiedzialności, bardzo późno zakładają rodziny, kobiety też bardzo późno zakładają rodziny i jakoś, no nie wiem, jest po prostu albo wcześniej, albo późno zakładają, ale generalnie jedna i druga strona jakoś tak boi się wejść w związek, albo są gry różne, albo są coś takiego. No, także tutaj widzę, że taka jest upadek takiej ludzkości, tak powiem. Nie wiem, jak to długo będzie trwało, ale widzę, że po prostu reset to może być, no też jeszcze odgórnie ekonomicznie jest na przykład przedstawiane, że do tego roku ma być, tam 2030 roku mają być technologie wprowadzone, mają być jakieś Powoli jest na razie wprowadzona. Mają być jakieś sankcje, mamy być pozbawieni ziemi, mamy być centra na przykład w miastach mają, no, nie ma być samochodów tych spalinowych, tylko elektrycznych, czyli powoli, powoli, ale systematycznie jesteśmy pozbawieni wielu, wielu rzeczy. Także ja mam zamiar wynieść się dosłownie na wieś i uprawiać swoje <laughs> owoce i warzywa, szczerze mówiąc, bo ja wiem, co będzie za parę lat, tak szczerze mówiąc. I kiedy to będzie reset, nie wiem, ale tak przypuszczam, że w najbliższych, nie wiem, 50-60 lat. Co będzie wprowadzone potem, no to trudno mi powiedzieć. Jeżeli dostanę jakieś informacje na ten temat, na pewno powiem. Także kochani, dzisiaj taki live. <laughs> Bardzo się dzieje, w ogóle cieszę, że zadajecie pytania, także jak jakieś pytania macie, to możecie napisać nawet w komentarzach. Ja o tym postaram się zrobić film, odpowiedzieć też na wasze pytania, bo wiem, że piszecie. Także ja bardzo, bardzo Wam dziękuję za maile. Jak mam chwilę czasu, to zawsze wiecie, że Wam odpisuję i albo robię na przykład krótki filmik na ten temat. Także kochani, ostatnie miejsce, tak na zakończenie, ostatnie miejsce na nasz warsztat, który odbędzie się 21. Macie w opisie link do warsztatu oraz kontakt do mnie i jeszcze albo do Beaty też podam do niej, także ktoś jeszcze byłby zainteresowany, to proszę o kontakt z nami, bo to mówię, to już ostatnie tam 2 dni mamy. <laughs> 2 dni mamy, także nie wiem, jak długo w Polsce będzie, także to jest taki mój ostatni, no tak przypuszczam, pierwszy i ostatni warsztat. Także to tak na dzisiaj i życzę Wam dużo słońca, dużo odpoczynku w ten weekend i radości i naprawdę takiego wyluzowania, bo wiem, że parę osób wzięło piątek, też mam taki długi, długi weekend, a teraz szkoła pewnie się skończy, więc czas taki wakacyjny się zbliża. Także kochani, trzymajcie się i życzę Wam wszystkiego najlepszego i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa.